Yo, siemano, z tej strony Maciek, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale Mordeczki. Ponownie znajdujemy się w bunkrze na bagnach, tajnym bunkrze przeciwko intruzowi, który, słuchajcie, we wczorajszym odcinku stało się coś takiego, że ten bunkier już nie jest tajny. Niestety, słuchajcie, ale intruz odnalazł nasz bunkier, co mam nadzieję, że wiecie, bo się zapoznaliście z wczorajszym odcinkiem, jeżeli nie, to nadróbcie, więc słuchajcie, co ja tutaj wyprawiam? Dlaczego ja nie uciekam gdzieś daleko? Dlatego, słuchajcie, bo dzisiaj robimy mega super pułapkę, słuchajcie, na intruza. Wydaje mi się, że znalazłem, słuchajcie, pomysł, jak go unicestwić, jak pokonać intruza, więc dzisiaj będziemy się tym zajmować. Słuchajcie, oglądajcie do samego końca, bo oprócz tego, że po prostu zobaczycie, co z tego wszystkiego wyjdzie, to do tego bardzo mi pomagacie, więc zostawcie również subskrypcję, bo macie codziennie live odcinki, więc mordo, w ogóle full pakiet gościu codziennie za jedną darmową subskrypcję. Mordy, jest na serwerze Elvis, który będzie mi w tym dzisiaj pomagał. On, słuchajcie, dostał ode mnie listę itemów, którą musi przygotować. Wszystkie, słuchajcie, itemki, które są do tego potrzebne, ja mu napisałem, ale planu nie zna, słuchajcie, Elvis nie ma pojęcia o żadnym planie. Mam się z nim spotkać, słuchajcie, gdzieś po drodze, między, słuchajcie, naszymi bagnami, a między milionowicami, więc słuchajcie, tam będziemy musieli sobie lecieć, bo nasza, słuchajcie, pułapka na niego, nasz plan będziemy realizowali mniej więcej tutaj. Dlaczego w tym miejscu? Słuchajcie, powody są dwa. Pierwszy to, że jest tutaj, słuchajcie, polana, patrzcie, jaka fajna polanka, otwarta przestrzeń, normalnie gościu. Po drugie, nie może być to w Milionowicach, bo kurde bele, słuchajcie, to będzie naprawdę wybuchowy projekt, ale o tym się przekonacie, jeżeli będzie oglądali do końca, więc mordo, jeszcze raz przypominam, oglądaj do końca, sub, łapeczka, macie codziennie live, odcinki, naprawdę warto, a my lecimy do Elvisa, bo on już, słuchajcie, pewnie na mnie czeka, przynajmniej tak z nim pisałem, więc gościu, lecimy do Elvisa, naprawdę jestem, słuchajcie, ciekawy, jak to wyjdzie. Pytałem was na live'ie, czy chcecie, słuchajcie, wojny z intruzem, napisaliście, że tak, napisaliście, że chcecie, abym wymyślił jakiś pomysł na... Wymyślił pomysł, tak się mówi? Tak się mówi, oczywiście, że tak się mówi, żebym wymyślił coś, żeby go po prostu zniszczyć i wydaje mi się, słuchajcie, że to jest ten pomysł. Nie będę wam tego jeszcze teraz tłumaczył, bo zaraz będę musiał Elvisowi to przedstawić, więc musiałbym się, gościu, po prostu powtarzać. Słuchajcie, tu jest ta wioska, zaraz powinniśmy znaleźć Elvisa, tylko muszę sobie zejść z tej góry. No i naprawdę, słuchajcie, sam się boję, co dzisiaj z tego wszystkiego wyjdzie, bo pomysł jest dobry, sami, słuchajcie, zobaczycie zaraz, ale kurde, z drugiej strony, słuchajcie, to jest intruz, on ma creative'a, ciężko przewidzieć, słuchajcie, jak on się zachowa. No ale jeżeli jeden pomysł się nie uda, to spróbujemy z kolejnym. Przede wszystkim dzisiaj, słuchajcie, robimy pułapkę, dzisiaj próbujemy go unicestwić, ale nie ma intruza na serwerze, więc mamy, słuchajcie, spokój. Dzisiaj raczej nie będziemy testować tej pułapki, to znaczy testować będziemy, ale nie będziemy sprawdzać, słuchajcie, czy intruza rzeczywiście ona wykurzy. No w każdym razie, słuchajcie, prędzej czy później na pewno uda nam się to zrobić, bo taką, słuchajcie, przyjąłem misję, że intruza trzeba wywalić z tego serwera. On, słuchajcie, odkrył moje bagna, znaczy moje bagna, no to po prostu bagna, na których przebywałem, bo to nie są żadne moje bagna, tylko tak sobie powiedziałem i wiadomo, o co chodzi, słuchajcie. Dobra, jest, o, Elvisu, siemano.
Uuu, siemanko, ziomek.
Elviso, stary, masz wszystkie itemy, które prosiłem?
Mam wszystko to... O, tak, wszystko idealnie mam przygotowane.
Mordo, masz wszystkie, wszystko na pewno?
Goście, mam cały cias.
Bloki do budowania ciasta, słuchajcie.
Mam wszystko.
Dobra, to w takim razie, mordo, możesz mi rzucić wszystko oprócz bloków do budowania, to chciałem powiedzieć. Ja będę mógł widzom pokazać, jakie bloki chciałem, żebyś przygotował. Słuchajcie, czy wy to widzicie? Mamy redstone, mamy obserwery, mamy, słuchajcie, potki na niewidzialność i mamy przede wszystkim masakrycznie dużo ciast. Stary, weź podnieś te ciasta, bo ja nie mogę.
Gościu, zbierałem je cały dzień.
Ej, serio, ja nie wiem, słuchajcie, ile Elvisowi zajęło robienie tych ciast, no ale generalnie one się, słuchajcie, bardzo przydadzą, więc jak dotrzemy tylko na miejsce, mordo, to ja ci przedstawię cały plan, bo widzowie też go jeszcze nie poznali.
<laughs> Okej.
Słuchajcie, naprawdę się mega jaram, bo wydaje mi się, że ten plan jest po prostu genialny. Słuchajcie, on jest po prostu genialny, ale wiadomo, słuchajcie, jak w każdym dobrym planie, będzie potrzeba trochę szczęścia, na co już akurat nie mamy wpływu, ale spokojnie, wszystko jest tak, słuchajcie, przekminione, tak dopracowane, że będzie spoko. Mordo, przede wszystkim ten obserwer to jest dla mnie jakaś nowość. Jak to się... Ja nie...
Słuchaj.
Ty masz cały stack obserwerów, po co ci to?
Gościu, powiem ci krótko. Wojna pranków z Abrą.
I co, od tego masz te obserwery?
Wiesz co, jestem teraz idealnie uszykowany, żeby Abrze po prostu wszystko zniszczyć.
Okej, słuchajcie, Abra i Elvis mają jakąś wojnę pranków, dlatego Elvis jest zaopatrzony w takie przedmioty, żeby po prostu móc Abrę prankować, to jest zrozumiałe, ale te ciasta wyglądają satysfakcjonująco. Słuchajcie, naprawdę jest spoko ekwipunek.
Ale Maciek, jedna podstawowa rzecz.
No mordo, co tam?
Jak chcesz z nimi, z tymi obserwatorami tutaj trollować, to potrzebujemy TNT.
Tak, stary, ja mam TNT, nie powiedziałem ci, żebyś przygotowywał TNT, bo u mnie w bunkrze mam 2,5 staka TNT i to wszystko, gościu, będzie ogarnięte.
A, okej.
Także ja na razie musiałbym jeszcze, stary, poznać zasadę tego, więc co jest?
Co to jest?
Co jest, mordo?
To choinka z Dirta i TNT.
Tutaj była choinka z Dirta i TNT, stary, to olej, patrz, stary, tutaj jest nasza polanka. Tu bym, stary, zaczął robić całe naszego planka i mordo, plan jest prosty. Trzeba wybudować domek, w którym będą posadzone ciasta. Wiesz dlaczego ciasta?
Czemu?
Bo Abra kiedyś mi powiedział, ja z Abrą wymyślałem ten plan i po prostu on mi to podrzucił. Abra po którymś z live'ów, na którym był Intruz, powiedział, że Intruz, słuchajcie, zaczął się rzucać na ciasta. Zaczął je jeść ciasta, włączył sobie Creative'a, najpierw postawił masakrycznie dużo ciast, a potem włączył Survival i sobie troszkę je jadł, słuchajcie. I Abra go zapytał XD, co ty robisz?
Lol.
I on powiedział, lubię ciasta i nic więcej nie napisał. Także słuchajcie, mam silne podejrzenia, że po prostu Intruz w jakiś sposób, słuchajcie, się jara tymi ciastami. Nie wiem, czy mu się podobają, czy smakują, nieważne, słuchajcie. Więc plan jest taki, żeby obstawić obserwery na to ciasto, a pod spodem TNT. Wtedy, słuchajcie, on wyłączy Creative'a na Survivala. Dlaczego tak miałby zrobić? Ponieważ tylko wtedy można jeść, słuchajcie, jak jesteście na Creative'ie, nie możecie jeść, a on wyłączał sobie tego Creative'a, przynajmniej według zeznań Abry tak było, że po którymś live'ie czy po którymś odcinku, słuchajcie, już nie do końca pamiętam, bo to było dawno temu. Więc taki jest plan. Mordo, ty tutaj budujesz, ja, słuchajcie, na totalnej szybkości lecę do naszego bunkra po TNT, bo troszkę go zapomniałem, ale oczywiście bunkier jest bardzo blisko i to nam jest potrzebne, więc słuchajcie, wziąłem Elvisa, bo oprócz tego, że on się zna na redstone'owych rzeczach, to jeszcze Elvis bardzo ładnie buduje. A jeżeli tutaj zbudujemy, słuchajcie, taką ładną chatkę, no to intruz, słuchajcie, od razu wbije, przynajmniej taki jest plan. Napiszcie, co uważacie, słuchajcie, o moim planie, Czy można go jeszcze jakoś udoskonalić? Oczywiście, słuchajcie, on wymaga naiwności intruza, ale dobrze wszyscy wiemy, że intruz jest naprawdę, słuchajcie, nieogarniętym dzieciakiem i myślę, że jeżeli tylko, słuchajcie, bylibyśmy na niewidkach, które mam także przygotowane w ekwipunku, to słuchajcie, on będzie czuł się bezpiecznie, on sobie to przełączy, tryb, słuchajcie, on sobie, oj, ja nie mam miejsca, dobra, słuchajcie, to w takim razie wywalę to, wywalę, słuchajcie, strzały i wywalę to, bo z tego też nie skorzystam, biorę, gościu, tyle TNT, ile mogę. No, więc słuchajcie, trochę szczęścia, tak jak mówiłem, potrzebujemy, ale każdy dobry plan potrzebuje trochę szczęścia, więc wracamy sobie do Elvisa. Elvis nam przedstawi, jak działają, słuchajcie, te obserwery, bo ja nigdy w życiu z nich nie korzystałem, także słuchajcie, nie mam pojęcia, jak to wyjdzie. Elvis powiedział, że... Elvis, słuchajcie, nawet nie wiedział, jaki jest plan, po prostu ja, słuchajcie, to wygooglowałem, tak jakby sprawdziłem w internecie, że to powinno działać, ale czy działa, to się przekonamy zaraz i jeżeli działa, to gościu plan jest idealny, przynajmniej według mnie. Dobra, słuchajcie, gdzie jest ten Elvis? Tutaj jest ta choinka. Sąsiedzie, <laughs> sąsiedzie, witam.
O, dzień dobry.
Widzę, że domek naprawdę pełną parą tutaj działa, bardzo mi się to podoba.
No jest okej, ale wiesz co? Bardzo bym chciał poznać plan.
No co jest, mordo? Jak to plan? No przecież ci powiedziałem plan.
Aha!
Tak, chodzi o to, że gościu, tutaj będzie TNT.
A bo ty... Aha. A to stój, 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 bo ty nawet nie wiesz, jak one działają, to chodź ci pokażę to, chodź.
No właśnie nie wiem, stary, ale <laughs> ja chcę, żebyś ty mi pokazał, stary, patrz, wyrzucam ci obserwer.
Tam daj gościu obserwer i ciasto.
Masz obserwer i masz ciasto, mordo. I ty masz mi pokazać, jak to działa, bo ja jeszcze, słuchajcie, nie kumam do końca, w jaki sposób to działa.
Okej.
Masz? Okej. No mordo, no co stawiasz pieniek? No i po co ci ten pieniek? Co, ja nie wiem, co on wyprawia.
A po to, po co?
Okej, dobra, czyli trzeba obserwer w odpowiedni sposób ustawić. Dobra, słuchajcie, rozumiem. Na górę leci ciasto i co?
Zjedz ciasto, zjedz je.
Ale a to nie wybuchnie, stary? To nie wybuchnie na pewno?
No właśnie wybuchnie.
Co? To ja nie chcę... Dobra, słuchajcie, spróbujmy, ale musimy uciekać. 3, 2, 1, go. <gasps> LOL, to wybucha!
Widzisz? Jesz ciasto i wybuchasz, nie?
O kurde, to jest epickie. Ej, dokładnie, stary, o takie coś chodzi. To jest fantastyczne. Ej, idealnie do mojego planu, stary, się wpasowuje. Naprawdę genialne.
Aha.
W takim razie, mordo, moim pomysłem jest to, żeby wykopać chyba tutaj jeszcze jedną kratkę. To ty rób, stary, domek, ty rób domek.
No i już tam ogarniemy to, no.
Ja tutaj to będę robił i umieszczam, stary, tak. Po pierwsze umieszczam TNT, a po drugie umieszczam obserwer, tak? I gitara się ma.
Nie, stary, bo wiesz co? One muszą być tak, żeby twarz była na podłodze, po której chodzi.
Na górę, czyli twarz musi iść na górę, bo jak postawię w ten sposób, o kurde, to jest źle, no widzicie, słuchajcie, czyli to jest bardziej skomplikowane, a jakbym zrobił coś takiego, to działa?
Tak, a postaw. Jest źle. O. Czekaj, sprawdzę.
Pyk, nie, nie działa, o kurczę, to w tak, jak...
Nie, nie, bo to jest sygnał. Odwrotnie.
Czyli co, muszę w taki sposób?
Pewnie tak.
Pyk, dobra, słuchajcie, teraz...
Nie, źle jest jeszcze, źle.
Ty, no to jak to działa w takim razie, mordo?
Trochę wyżej ten blok. Czekaj. Wiesz co, aż sprawdzę.
Pyk, bo ja nie umiem tego w takim razie ustawiać, słuchajcie.
Dajesz tak, dajesz tak, dajesz tak.
No ale ja tak zrobiłem, patrz, że ustawiam blok i teraz... O, w ten sposób.
Nie.
Nie.
Stań pod blokiem stań.
No.
<laughs>
Pyk. I teraz mam położyć?
Tak.
No i działa, proszę bardzo.
Okej, w taki sposób to działa. No dobra, ale te obserwery, stary, chciałbym mieć chyba na tym poziomie. O, na tym, nie? Na poziomie 0.
No to musisz sobie, stary, daj sobie jeszcze tutaj niżej i musisz to samo zrobić, nie?
Tak. To rozwalimy, to rozwalimy i ja sobie, patrz, po co chodzi.
Rozumiesz?
Postawię sobie z dirta taki sufit, który mi po prostu łatwiej potem rozwalimy ten sufit, a ja wyjdę innym wyjściem.
Okej.
Ty, mordo, zajmij się robieniem domku, będzie spoko, czyli patrzcie, słuchajcie, ja sobie robię coś takiego. O, i wydaje mi się, że teraz to powinno działać, czyli pykson, cykson. Chyba będzie, słuchajcie, spoko, ale na wszelki wypadek sprawdzimy. I mordo, myślisz, że ten plan może wypalić? Tak, twarz jest do góry, nice.
Właściwie to musi.
No ale myślisz, stary, że to ma sens? Bo wiesz, o co chodzi, wymaga jednak od nas, ten plan wymaga tego, że intruz przełączy się w survival, no bo na creative, słuchajcie, nic mu nie zrobimy, no to jest oczywiste.
A jak ma właściwie ciasto, stary? On musi dać sobie po prostu survival, nie ma innej opcji.
No tak, właśnie taki jest mój plan, na to wpadłem, że rzeczywiście, jeżeli, słuchajcie, on tak bardzo lubi ciasta, z jakiegokolwiek powodu, słuchajcie, ja nie mam pojęcia, o co chodzi z tymi ciastami, po prostu tak słyszałem od Abry, sam tego nie widziałem.
No czyli da.
Ale wierzę Abrze i słuchajcie, być może tak jest, że on wbije na serwer, my albo nas nie będzie na serwerze w ogóle, albo będziemy na niewidkach. Patrzcie, ja mam przygotowane niewidki, my tutaj, słuchajcie, schowamy gdzieś, w jakiejś tajnej skrzyni tutaj schowamy niewidki i będziemy mogli, słuchajcie, go obserwować wtedy na niewidzialności, a intruz, słuchajcie, na niewidzialności nas nie ogarnie, bo kilka razy udało mi się go śledzić, także słuchajcie, no to już mamy doświadczenie. Dobra, słuchajcie, tutaj wstawiamy dirta normalnie, gościu eluwa, rozwalamy dirta i patrz, ładnie te obserwery postawiłem twarzą do góry, bardzo ładnie jest zrobione.
Bardzo ładnie.
Pyk, pyk, pyk.
Gratuluję.
Dobra, słuchajcie, zastanówmy się, czy intruz nie ma, stary, jakichś upodobań, jeżeli chodzi o budowlę, tak jak Bobo ma dirta i lód na przykład.
Wiesz co?
Czy intruz tego nie ma?
Pamiętam, że on kiedyś budował właśnie z drewna ciemnodębowego. Więc fajnie.
Okej, no to, że no to wtedy może rzeczywiście to tak wyglądać. Słuchajcie, ja teraz muszę ciasta poukładać, tak mi się wydaje.
Nie, czekaj, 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 czekaj.
Okej, a mordo, bo właśnie, bo jeszcze TNT, nie położyłem na dole TNT, ale to spoko, mogę położyć.
Przemyślmy to. Przemyślmy to. No to, wiesz co? Bardzo dobrze, że go nie położyłeś i nie kładź, bo wtedy będzie po nas.
Okej.
Czekaj, daj mi to teraz po prostu przemyśleć. Po pierwsze, musimy dać w tym miejscu dwa wolne bloki, żeby on mógł tutaj wbić.
O kurde.
Czaisz, nie?
Dobra, okej, czyli tutaj dajesz drewno normalnie, a czy jak kliknę prawym, to coś się tutaj stanie?
Tak? Tak i...
Nie, ten obserwer nic nie robi.
To? Nie. Wyjdź teraz, wyjdź. TNT na końcu.
Jak mam wyjść? Co?
TNT na samym końcu.
Pyk, dobra, czyli mam położyć ciasta teraz?
Teraz ciasta.
Dobra, słuchajcie, to kładziemy ciasta. Mam mało, słuchajcie, miejsca w ekwipunku, ale sobie zrobimy coś takiego. Pyk, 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 bo mam cały ekwipunek zawalony ciastami. Ty, gościu, wyobrażasz to sobie?
Hehe.
Co ty zrobiłeś?
Lol.
Dobra, teraz kładziemy, słuchajcie, ciasteczka. Ej, serio, nie!
Mogę zjeść? <laughs>
Chociaż na razie chyba możesz, tak mi się wydaje. Na razie nie ma TNT, na razie nic nam się nie popsuje, ale słuchajcie, lepiej, żeby było perfekcyjnie, żeby żadne ciasto nie było nawet naruszone.
Ale wolę nie.
To wtedy intruz, słuchajcie, będzie wiedział, że to jest specjalnie dla niego. Oczywiście będzie, stary, podpisane. Ja bym to, stary, podpisał w jakiś sposób, że wygrałeś. Nie, że o, mega prezent dla intruza, o, jesteś najwspanialszy. Tylko po prostu wygrałeś. Mordo, masz jedno ciasto, bo ja już nie mam.
Cyk.
Yeah, jest dobrze, okej, słuchajcie, działa to.
<laughs> Czekaj. Tu mam tutaj tylko szczególik.
Szczególik, słuchajcie, no daszek trzeba zrobić, to żaden szczególik. <laughs> Dobra, teraz tak, słuchajcie, moje itemki, czyli tak, 1, 2, 3 i jakiegoś dirta bym poprosił.
Zobacz, ziomek.
Okej, co jest, gościu?
Bo jakby był wyższy dach, to by to mogło jakoś wpłynąć na wybuch. No, a jak to jest mała przestrzeń, no.
Tak, tak mi się wydaje, bo wiesz w ogóle, co ja bym zrobił? Nie jedną warstwę TNT, a dwie warstwy TNT. Ja mam bardzo dużo tego TNT, stary.
Okej.
To ja bym na grubość 2 zrobił, ale na razie nie kłaść, tak?
Czekaj.
Na razie...
Wiesz co? Możemy kłaść, ale pod jednym warunkiem.
No.
Broń Boże, nie możemy ani jednego ciasta ruszyć, ani jednego.
Słuchajcie, nie możemy nawet lepiej go nie dotykać, stary, a wiesz co, to może ty postaw pierwsze TNT, bo ja to się cykam.
Okej.
Ja to się cykam. Lepiej, stary, żeby to było na twoją odpowiedzialność, nie?
To chodź.
Okej, słuchajcie.
Dobra, ziomek, wesołych świąt. Bum!
Nie, chyba działa.
Żyjemy! Uhu, udało się.
Okej, stary, patrz teraz, co się dzieje. Normalnie tyle tutaj TNT idzie, że to jest masakra. Jeżeli, słuchajcie, on tylko na sekundę się przełączy na survival, no to gościu, słuchajcie, nie ma życia, totalnie, słuchajcie, nie ma go i tyle. No, gościu, no i co można powiedzieć? No i pan Paweł, elo. <laughs> TNT, słuchajcie, mamy jeszcze bardzo dużo, ale myślę, że nie ma co tutaj tak bardzo dużo dawać. Teraz patrzcie, damy sobie... Co ja tutaj zrobiłem? Nie chciałem tego aż tak dawać. Mordo, pykson, cykson. Okej, teraz tak, dirta dajemy, żeby oczywiście wszystko było, słuchajcie, legitnie. Nie, że dziura jakaś, tylko wszystko ma być ładnie. Do tego tak, wesołych świąt! O!
Juhu!
Wesołych świąt. No dobrze, słuchajcie. Mamy po świętach, tylko tak, teraz, stary, wygląda to naprawdę nie.
Zobacz. Teraz to działa tak, już ci opowiem.
Wygląda to ładnie.
Zobacz. Chodź, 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 śmiało, śmiało, śmiało. Zobacz.
Śmiało, no dobra.
<laughs> No właściwie to nie wiem, czy tak śmiało, ale ogólnie. To działa tak, że sobie tutaj wbiję intro, zobaczy ciasto. I pod każdym ciastem jest obserwer, czyli jak chociaż raz ugryzie ciasto, to ile tam dałeś TNT?
Tak. Tak. No bardzo dużo, no dwie warstwy, a tutaj jest kilkanaście.
Cały wybuchnie, cały wybuchnie.
Wiecie, co jest najlepsze, stary, patrz, co jest najlepsze. Że ten obserwer wygląda, jakby to był bedrock. To nie widać, że to jest obserwer, słuchajcie, to wygląda jak bedrock, a Intruz bardzo lubi bedrocka, nie ma co ukrywać.
Tak, tak, tak. Ej, ziomek, to jemy?
Nie, o, mordo, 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 chyba że będziesz to naprawiał, ale poczekaj, ja się odsunę lepiej, dobra, gościu.
Jemy? <laughs>
Okej, słuchajcie, tak wyszła ta chatka, ale ona jest jakaś niesymetryczna, mordo.
Dobra, spokojnie, spokojnie. Wiem, chyba że możemy ją trochę poprawić, gościu, jak chcesz.
Bo musimy ją poprawić, przecież tu nie ma dachu dokończonego.
Ale będzie.
Elvis oszukał, Elvis oszukał. Masz, mordo, patrz.
Gościu, zbyt mało mi dałeś kasy, wiesz?
Co za mało kasy, gościu, to jest intruz.
Zbyt mało kasy. Tylko dwa staki.
Musimy walczyć z tym, musimy walczyć z intruzem, a ty tutaj gadasz coś? Patrz, stary.
Ale w sumie, stary.
No.
Ej, bo jak intruz zniknie, to będzie taka dobra zmiana, nie? W sumie.
No jeżeli intruz zniknie, to słuchajcie, będzie bardzo na plus, więc to każdy tego chce. Stary, ja idę tutaj do drzewka zrobić skrzynię, bo musimy tutaj zrobić tajną skrzynię z dwoma niewidkami, bo niestety zostały mi tylko dwie niewidki, no ale wystarczy dla mnie i dla ciebie.
Okej.
Oczywiście teraz, słuchajcie, intruza cały czas nie ma na serwerze, więc nie będziemy mogli tego ogarnąć, ale sami rozumiecie, o co chodzi. Jak tylko wbije, no to słuchajcie, my będziemy o tym wiedzieli i wtedy będzie gitara, siema. Także, a, ty masz crafting, to słuchajcie, nie musiałem robić, ale spoko, ja zrobiłem już swój. Teraz tak, robię sobie skrzynię. Eluwa, dobra, mordo, gdzie chowamy skrzynię w takim razie?
Ja bym ją dał, zobacz, pod drzwiami.
Nie, no myślisz, że w takim miejscu? No dobra, no nie, dobra, słuchajcie.
Albo pod choinką, uważaj, uważaj na TNT, nie?
Ja, nie stary, ja bym zrobił chyba gdzieś dalej, wiesz dlaczego? Bo jeżeli intruz by już tutaj się kręcił, to nie moglibyśmy tutaj podbić.
Pod choinką. Tak.
Więc mordy, tutaj by gdzieś musimy zrobić tajną skrzynię, ukryć.
Takie pod kratą, widzisz tutaj pod kratą.
Okej, pod kratą możemy zrobić, czyli pyk, pyk, son, cykson, lecą dwie niewidki, może jeszcze TNT wrzucimy. Co ty, gościu, zabierasz to? Co ty robisz?
Po tobie, uhu!
Co on robi? Co on robi, Elvis? Co ty, gościu, robisz?
It's a prank, bro!
Stary, tutaj jest poważna akcja jest robiona normalnie. Dobra, wrzucaj to od razu. TNT, słuchajcie, wlatuje. Jest gitara siema, czyli tak, słuchajcie, to jest nasza tajna skrzynia. Gitara siema. Panie kurczaku, pilnuj tej skrzyni.
Ziomek, patrz to. Ziomek, patrz to, patrz to, ziomek.
Co jest?
Patrz.
No? Co on zrobił?
Patrz, patrz, patrz.
Położyłeś ciasto. To ja też se mogę zjeść, słuchajcie. Elo, to ciasto akurat możemy, tylko stary, naprawdę uważaj.
Uwaga, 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 uwaga.
Naprawdę uważaj.
Uciekamy, wyjdziemy stąd może.
Panie kolego, czy ja mogę zapytać, dlaczego dach jest niedokończony?
Aha, bo to musi być do góry ładnie zrobione.
To musi być, ale tu jest dziura w ogóle, stary. No co to ma być? Za co ja ci płacę?
No bo dałeś mi mało kasy, nie było w ogóle fundusze.
Co mało kasy, co mało kasy, gościu. Na budżet, na walkę z intruzem leci cały budżet miasta. Tutaj cena nie gra roli.
No dasz mi więcej, tak?
Tutaj dziurę, tutaj musisz uzupełnić dziurę. Halo, co to ma być w ogóle? No, także słuchaj, ja mam nadzieję, że teraz to intruz, no stary, a ty byś na miejsce intruza chciał wbić do takiego domku, który nie jest dokończony?
Okej, tak.
Powiedz mi, czy ty byś chciał, bo ja bym nie chciał,
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
ja bym pomyślał, że kolesie po prostu cisną bekę, a tak to naprawdę może, stary, wyglądać dobrze. Wesołych świąt, on wiesz o co chodzi, on może teraz pomyśleć, że to nie jest dla niego, a jak to nie jest dla niego, to nie pomyśli, że to jest zasadzka. Nie no, słuchajcie, plan jest naprawdę idealny.
No.
Mam nadzieję, słuchajcie, że w najbliższych dniach przekonamy się, jak to wypali. Zobaczcie, słuchajcie, z każdej strony widać, że tam są ciasta, więc bardzo dobrze. Musimy tylko o chłopaków ostrzec, żeby przypadkiem, słuchaj, tutaj nie...
Ej, bo ej, serio, bo jak tu...
<laughs> Tak.
Nie, jak tu bije Bobo, to tak przecież.
Ej, serio, musimy bardzo dokładnie ostrzec chłopaków, żeby nie dotykali tego, nawet na kilometr się nie zbliżali, no.
Ale słuchaj, to było tak, tam była pułapka na Bobo, która była z kilku staków TNT i kilka razy Bobo ostrzegaliśmy, żeby tam nie wbijał.
No tak.
No i co się stało?
Nie, okej, słuchajcie, to w takim razie może być niebezpiecznie, ale no zobaczymy, słuchajcie, i ostrzeżemy go tak czy siak, co będzie, to będzie.
Bum!
Jeszcze raz, słuchajcie, ostatni raz pokażę wam, jak to wszystko wygląda, słuchajcie, pod spodem, pykson, cykson, patrzcie, kopiemy się tutaj, bardzo dużo TNT, stary, nie wiem, ile tutaj jest dokładnie, ale mamy dwa razy jakieś na oko 5 na 5, także słuchajcie, TNT jest pod dostatkiem, nikt tego nie przeżyje. Co ty tutaj kładziesz, mordo? Bobo, idź sobie. Bardzo ładnie napisane, bardzo, bardzo, no tak, on to skuma, myślę.
W jego języku, w jego języku. <laughs>
A tutaj, słuchajcie, wszędzie są ej, stary, policzmy w sumie to. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jest, stary, 5 na 5 odjąć 2, czyli jest 25 odjąć 2, czyli 23 razy 2, czyli 46 TNT.
23.
Dobra, stary, mi się wydaje, że to jest spoko. Stary, zapłatę ci wysłałem gołębiem, tutaj nie tym gołębiem.
Bez jaj.
Także, stary, tutaj jesteśmy rozliczeni. Dzięki wielkie za pomoc, mordo. Ja muszę wracać do mojego bunkra, wiesz?
Wesołych świąt ci życzę, Eluwina.
Pozdro, wariacie. Dobra, ziomki, wracamy do tego bunkra tajnego.
Mojego, bo wiadomo, słuchajcie, że tylko tam jesteśmy bezpieczni, chociaż tak naprawdę, słuchajcie, to ja sam nie wiem, czy jestem gdziekolwiek bezpieczny, bo, no kurczę, jak intruz, słuchajcie, odkrył ten bunkier, to słuchajcie, to nie jest kolorowo, ale zasadzka jest, słuchajcie, przednia. Musicie, słuchajcie, napisać w komentarzu, co o niej myślicie, czy ona może wypalić, czy ona wam się podoba, co byście poprawili, bo mi się wydaje, że naprawdę, słuchajcie, jest pomysłowa. Jeżeli ona by nie wypaliła, no to są okej, słuchajcie, to wtedy będziemy musieli myśleć nad czymś innym, wtedy też będzie trudniej, bo intruz będzie wiedział, słuchajcie, że coś planujemy. Ale dobra, słuchajcie, jesteśmy w bunkrze, wbijamy, odłożymy, słuchajcie, te wszystkie itemy do skrzyni, których oczywiście nie potrzebuję, słuchajcie, nie chcę ich mieć. Tutaj, słuchajcie, leci TNT, tutaj te obserwery, słuchajcie, redstone to chyba, słuchajcie, tutaj składowaliśmy, dobra, gościu, redstone jest tutaj, kobel to wiadomo, śmieci, słuchajcie, wszystko to śmieci, więc jest ogólnie, słuchajcie, spoko. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka, pamiętajcie, słuchajcie, żeby zostawić suba, bo tylko ze subskrypcją na kanale Maciocha możecie oglądać codziennie live'y, codziennie odcinki, a jest, słuchajcie, ostra kosa z intruzem, więc jeżeli jesteście ciekawi, słuchajcie, jak to się skończy, to naprawdę zostawcie tego suba. Bardzo mi miło, słuchajcie, jeżeli dotrwaliście do końca, piątka dla was, do następnego, yo!